Tak jak kiedyś wyświetlacz telefonów był zielony, a teraz jest dotykowy, tak teraz po prostu serwis mBanku jest lepszy niż dawniej. No normalnie się loguję i widzę swoje konta prywatne. To zwykłe z kartą i oszczędnościowe. No i co? I najeżdżam na pasek od konta, cyk, i mi się otwierają szczegóły rachunku. To taki wykres, co pokazuje, ile mam teraz na koncie. No i tu sobie najeżdżam i widzę, że jest plusik, bo mi kontrahent zapłacił fakturę i sobie przelałem z firmowego konta. A tu jest minusik, no bo zrobiłem zakupy do domu kartą, więc mi to pokazuje. No i okej. Klikam w czerwoną strzałkę i wracam do listy rachunków. Wybieram drugie e-konto wspólne z żoną. Pod tym wykresem też mam różne opcje. Mogę zmienić nazwę konta, zamówić kartę do rachunku. O, a tu jest na przykład wniosek, który mogę złożyć o kredyt odnawialny, jeżeli będę potrzebował. Jak dla mnie proste to wszystko jak konstrukcja cepa.